James i Nancy są miliarderami. Tak, kup wszystkie akcje. Chcemy być głównymi udziałowcami Lalitech. O, widziałam już wszystkie te posty. Chciałabym mieć dziecko.
Hmm.
Hej, James! Czekaj chwilę, kupuję wyspę. Proszę, kup sobie nowy sklep. Ale Nancy już nie cieszą pieniądze. Wrzucę je do kominka, żeby się trochę ogrzać. Chcę zamówić powijaki dla naszego dziecka. Odetnij kawałek białego filcu. Jakiego materiału użyć? Tego! Czy jest miły i wygodny? Dobranoc. Ozdób go tasiemką z pomponami. Dodaj koronę na górze i kryształy górskie.
Wow.
Dostawa! Misiu, będziesz moim dzieckiem. O tym chciałaś porozmawiać? Chodźmy na przyjażdżkę i porozmawiajmy.
Okay.
Lalilu ma gościa. Pomóżmy małej Lizzie. Podoba ci się ten żółty sweter?
Okay.
Jest super! Teraz zrobimy zielone ogrodniczki. Ale skończyła się nitka. To nic, możemy użyć zszywacza. Ogrodniczki są gotowe. Dodaj pasek z guzikiem i kieszeń. Co by tu mieć na głowie? Może czapkę zrobioną ze skarpetki. Trudno utrzymać czystość, gdy nie ma się domu.
Yeah.
Boli mnie brzuch, pójdę się przejść. Chciałaby trochę tych pięknych owoców, ale jabłka kosztują, a ona jest spłukana.
Yes.
O, to jabłonka. Tak, teraz zjem i wezmę trochę na później. Lizzie nie ma nic poza starą zabawką, ale i tak jest optymistką. Użyj ogniwka łańcuszka, żeby zrobić magnes. Usuń kawałek i przyklej do wykałaczki. Zabezpiecz kokardą ze sznurka. Ten magnes przyciąga metal. Załóż wygięte ogniwko do rączki. Ta tiulowa siatka pomoże nam złapać różne rzeczy.
Yes.
Lizzie też czasami zbiera monety.
Nieźle. Nikt nie patrzy. Możesz zacząć połów. O, nie dosięga. Ale jest kreatywna.
Yes.
Używa magnesu, żeby zdobyć monety i zbiera je w siatkę. Wow, co za wspaniały połów! Mogę kupić całego burgera. Pycha! Wtedy przybiegł do niej bezdomny piesek. Też musisz być głodny. Dobrze, mogę się podzielić.
Goodbye.
Nancy ma dla nas trochę miękkiego materiału. Zróbmy futro. Wytnij elementy, ściśnij i gotowe. Oto piękne białe futro dla niej. Potrzebujemy trochę dodatków.
Wow.
Broszka z diamentem będzie idealna. Nancy i James jeżdżą po Lalitown swoim luksusowym samochodem. Nagle zauważają samotną dziewczynę. Och, kochanie! Zobacz, jest taka zmarznięta i smutna. Możemy ją adoptować? Myślę, że powinniśmy.
Hmm.
Kochanie, jesteś sama? Chodź z nami. Będziemy dobrymi rodzicami.
Okay.
Oj, zapomnieliśmy o jej misiu. Zabierzmy go. Ojejku! Teraz to będzie twój dom. James, nie martw się, skarbie. Kupię ci całą fabrykę. Po prostu je wyrzuć.
Okay.
Panienko, musisz się wykąpać. Wypełnij szklane butelki żelem pod prysznic. Każdej wymieszaj brokat. Zamknij butelki fantazyjnymi zakrętkami. Dodaj do każdej etykietkę. Kosmetyki Nancy są bardzo luksusowe. Wejdź do wanny.
Okay.
Lizzie zaczyna chlapać i się bawić. Teraz woda jest brudna. Te luksusowe marki poradzą sobie z bałaganem.
Yeah.
Ale to fajne. Teraz ubierzmy ją w szlafrok. Zaraz będzie tu nasz osobisty stylista.
Aha.
Natychmiast robi Lizzie piękne warkocze.
Thank you.
Jesteś urocza. Chodźmy do garderoby. Sukienka z pieniędzy będzie dla ciebie doskonała. Chyba nie. Spróbuj, jest piękna.
No.
Chciałabym coś, co wygląda jak moje stare ubrania.
Musimy zrobić pranie. Wrzuć stary sweter do magicznej pralki. Dodaj farbę i sznurek. Włącz ją i pozwól magii działać. Teraz masz piękny nowy zielony golf. Zrób nacięcia na złożonym złotym spandeksie. Ciach, ciach, ciach i gotowe. Nowe ogrodniczki. Dodaj błyszczące paski i diamentową kieszeń. Stare buty są teraz złote z diamentowymi czubkami. Wow, ale są wygodne. Przemiana zakończona. Lizzie wygląda bosko.
Aha.
Nancy daje Lizzie złote kolczyki. Teraz Lizzie wygląda jak córka miliarderów. Zmienimy ten kawałek styropianu w basen. Teraz potrzebujemy materiału izolacyjnego. Nałóż warstwę białej farby akrylowej. Do czego musimy użyć tych gąbek? O, zmieniły się w kostki i wypełniły basen. Dodajmy więcej kolorów. Połam linijki. Dodaj słomki. Zrób drabinkę.
Wow.
Ta plastikowa deska będzie trampoliną. Pokryj ją papierem piankowym i przymocuj do drabinki. Użyj giętkiej słomki, żeby zrobić zjeżdżalnię. Nie zapomnij o poręczach. Możesz nią zjechać prosto do basenu. Baw się dobrze. Nie podglądaj, Lizzie.
Okay.
To niespodzianka. Twoja własna bawialnia. Tak, zawsze chciałam taką zjechać, ale nigdy nie mogłam. Teraz mogę bawić się ile chcę. O, ale tu wysoko. Jesteście tacy mali. Woohoo! Pobawmy się. Długo jej nie ma.
Yeah.
Lizzie, gdzie jesteś? Chowałam się. Ale cię znaleźliśmy. Zróbmy sosierkę. Weź część spinki do włosów. Wygnij elementy. Owiń wokół kryształową tasiemkę. Potrzebujemy trochę białej gliny. Zrób kilka kulek. Włóż do naczynia.
Polej złotym karmelem. Posyp jadalnymi diamentami i złotymi gwiazdkami. Smacznego! James i Nancy chcą dać Lizzie pyszny posiłek. Ale ona nie jest przyzwyczajona do takich wyszukanych rzeczy. Smacznego, kochanie! O, nie jestem głodna. A myślałam, że jesteś. Wiem, dzieci uwielbiają słodkie jedzenie. Czy ona to wszystko zje? Oczywiście. Smaczne, dzieciaku, co? Wspaniałe! Dziękuję, mamo i tato. Potrzebujemy pojemnika. Pokryj go podkładem. Potem pomaluj złotą farbą. Owiń złotym sznurkiem i przymocuj diamentową rączkę. Dodaj kółka do spodu. Super! Pokryj oś słomką i dodaj rączkę. Pomaluj wszystko na srebrno. Na przedzie jest zdjęcie misia, a także kryształy górskie i ozdobna kokarda. Rodzina Simonsów jest gotowa na podróż dookoła świata. Ruszajmy na przygodę!
Goodbye. Wow.